Cześć! Witam Was w dniu siedemdziesiątym naszej serii sto dni do matury. Witam Was po krótkiej przerwie spowodowanej moją chorobą. Jak pisałam Wam na fanpage'u oraz tutaj na karcie społeczności, no niestety musieliśmy przerwać i mam nadzieję, że teraz w tym tygodniu filmy się będą pojawiać troszkę częściej. Zapraszam Was już teraz na powtórkę, wielką powtórkę maturalną, która odbędzie się w piątek. Początkowo miała ona się odbyć w niedzielę, ale dostałam sporo głosów mówiących o tym, że w poniedziałek jest matura podstawowa, jednak wolelibyście tą powtórkę z matury rozszerzonej zrobić sobie troszkę wcześniej. Więc zdecydowałam się zmienić dzień i właśnie odbędzie się ona w piątek. Zapraszam Was na fanpage oraz na grupę na Facebooku, tam będzie więcej informacji. Teraz przechodzimy do tematu dzisiejszego filmu. Dzisiaj zajmiemy się podzielnością przez trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery i dziewięć. Omówimy sobie podstawowe przykłady i w jaki sposób możemy to dowodzić. Więc tak, w poprzednim filmie omawialiśmy podzielność przez trzy i sześć. No i tam oczywiście króluje ta zasada, że jeżeli mamy iloczyn trzech kolejnych liczb, no to to na pewno będzie podzielne przez sześć. No jako że wśród trzech kolejnych liczb na pewno znajdziemy jedną, dokładnie jedną, podzielną przez trzy, no i znajdziemy przynajmniej jedną parzystą, tak? Więc jak na przykład wykazać podzielność przez trzydzieści sześć? No możemy oczywiście wykazać, że mamy iloczyn trzech kolejnych liczb, na przykład do kwadratu, tak? To już da nam podzielność właśnie przez trzydzieści sześć, no bo to jest podzielność przez sześć do kwadratu. Dodatkowo możemy po prostu pokazać to tradycyjnie, jeśli będzie taka możliwość, czyli pokazać, że uda się nam wyłączyć trzydzieści sześć przed nawias. Zresztą tak możemy robić w każdym przykładzie, no ale najpopularniejsze to właśnie jest ten kwadrat, ewentualnie sześć razy iloczyn trzech kolejnych liczb. No dobrze, jak w takim razie wykazać na przykład przez dwadzieścia cztery? Więc jeśli chcemy wykazać, że mamy podzielność przez dwadzieścia cztery, no to możemy wykazać, że mamy podzielność przez tam poszczególne dzielniki. Na przykład podzielność przez trzy i osiem, prawda? Czyli jeżeli mamy dwadzieścia cztery, no to możemy pokazać podzielność przez trzy i przez osiem, tak? Jeżeli mamy podzielność przez dwadzieścia cztery wykazać, to możemy jeszcze pokazać podzielność przez cztery i sześć. No i oczywiście tam na przykład przez dwa i dwanaście i tak dalej, tak? To są dwa najpopularniejsze właśnie, trzy razy osiem i cztery razy sześć. Podzielność przez dziewięć, no to albo dziewięć, tak? Wyłączony przed nawias, albo możemy pokazać podzielność przez trzy razy trzy, czy też trzy kwadrat. No dobra, to przejdźmy sobie do zadań. Pierwsze zadanie, które dzisiaj sobie omówimy, to jest zadanie z matury majowej dwa tysiące jedenasty rok, C K E. Mamy uzasadnić, że dla każdej liczby całkowitej k, czyli to jest nasze y, założenie, po prostu k należy do liczb całkowitych. Y, mamy uzasadnić, że taka liczba k do szóstej minus dwa k do czwartej plus k kwadrat jest podzielna przez trzydzieści sześć, tak? Czyli możemy zapisać, że trzydzieści sześć jest właśnie dzielnikiem takiej liczby. No to y, co możemy sobie, zaznaczmy sobie jako m, co możemy sobie zrobić?
No na początku zauważam, że tak naprawdę no mogłabym sobie tutaj zapisać to jako k do trzeciej i to do kwadratu minus dwa razy k do trzeciej razy k, no i dodać k do kwadratu. Tutaj to zostaje, nic tutaj się nie zmienia. No i teraz zauważam, że mam tutaj wzór skróconego mnożenia k do trzeciej minus k. No i to jest całe do kwadratu. No i teraz to, co ja już widzę, że mam w środku, to to na pewno będzie iloczyn trzech kolejnych liczb, bo mam k, k kwadrat minus jeden i to jest całe do kwadratu. No więc tutaj rzeczywiście mam k, k minus jeden, k plus jeden i to całe jest do kwadratu, tak? Czyli to jako iloczyn trzech kolejnych liczb jest podzielne przez y, sześć. Trzeba zapisać, tak? K należy do całkowitych, tak? Więc k minus jeden, k, k plus jeden też należy do całkowitych, tak? Jest to podzielne przez sześć. Jako iloczyn trzech kolejnych liczby, tak? To skoro to jest podzielne przez sześć, no to w takim razie to całe jest podzielne przez trzydzieści sześć, prawda? Czyli z tego wynika, że sześć kwadrat dzieli m, tak? Czyli trzydzieści sześć dzieli m, co kończy dowód. No dobrze, no to to było dość łatwe, prawda? Najważniejsze to właśnie zauważyć, że mamy tutaj do czynienia w środeczku z iloczynem trzech kolejnych liczb. Tak, więc to jest gdzieś tam do, do zapamiętania. Dobrze, przejdźmy sobie dalej. Przed nami zadanie drugie. Wykaż, że różnica czwartych potęg dwóch liczb całkowitych różniących się o dwa jest podzielna przez szesnaście. Czyli jakie mamy założenie? No mamy założenie, że po prostu niech będzie to k, które było wcześniej, że k należy do całkowitych. No a jaka jest teza? Różnica czwartych potęg dwóch liczb całkowitych różniących się o dwa jest podzielna przez szesnaście. Czyli chcemy czwarte potęgi, więc będzie k do czwartej minus k minus dwa do czwartej, tak? No i chcemy, żeby to było podzielne przez szesnaście. No to znowu, ja sobie tą liczbę oznaczę jako m. No i co zauważam? No zauważam, że na pewno mogłabym sobie to zapisać jako k kwadrat minus k minus dwa kwadrat oraz k kwadrat dodać k minus dwa kwadrat, tak? Ze wzoru skróconego mnożenia. No i znowu tą pierwszą część znowu mogę sobie zapisać ze wzoru skróconego mnożenia. Jak pewnie zauważyliście, dość często używa się wzorów skróconego mnożenia, wyłączania przednawias i tak dalej w tego typu zadaniach. No, jest to dość oczywiste. Musimy tak sobie przekształcić e, tą naszą tezę, żeby właśnie udało się nam e, uzyskać coś e, parzystego, podzielnego przez jakąś liczbę i tak dalej. Czyli tutaj też znowu korzystam, czyli mam k minus k minus dwa razy k dodać k minus dwa, no i to jeszcze razy k kwadrat dodać k minus dwa, to też do kwadratu. No dobra, zmieściliśmy się jakoś. No i co ja tutaj mam? Tutaj mam k minus k dodać dwa razy k dodać k dodać dwa razy k kwadrat dodać. No i tam było k minus dwa do kwadratu. No tutaj nie mam żadnego wzoru skróconego mnożenia pomiędzy k kwadrat dodać k minus dwa do kwadratu, tylko to k minus dwa do kwadratu właśnie mogę sobie podnieść ze wzoru, więc tu będzie k kwadrat minus cztery k dodać cztery, tak? No to co tutaj mam? Tutaj mam dwa, później mam dwa k dodać dwa, no i tutaj mi zostaje dwa k kwadrat minus cztery k dodać cztery. No i zauważam, że z drugiego i z trzeciego nawiasu mogę sobie wyłączyć dwójki, czyli będę mieć dwa razy dwa razy dwa, czyli tu już będzie osiem. No i tu mi zostanie k dodać jeden, no i będzie k kwadrat minus dwa k dodać dwa. No i teraz zauważmy, że jedyne, co ja będę musiała pokazać, to to, że albo k plus jeden, albo k kwadrat minus dwa k dodać dwa, że to któreś z tych jest podzielne przez dwa. No i jak to mogę zrobić? E, taką bardzo typową metodą, jeżeli chcemy sobie pokazać, że coś jest podzielne przez dwa, jest na przykład rozpatrywanie przypadków, tak? Czyli weźmy sobie pierwszy przypadek, k jest parzyste, tak? Co wtedy się dzieje? No wtedy zauważmy, że jeżeli k jest parzyste, to k plus jeden jest nieparzyste, tak? No więc to nam nic nie daje, to nas nie satysfakcjonuje, ale na pewno k kwadrat będzie parzyste, prawda? Na pewno dwa k będzie parzyste, no i oczywiście dwa też jest parzyste, tak? No to z tego wynika, że k kwadrat minus dwa k dodać dwa też będzie parzyste. No dobra, a co się będzie działo, to będzie nasz drugi przypadek, jeżeli k będzie nieparzyste, tak? No to jeżeli k będzie nieparzyste, no to k plus jeden będzie parzyste, więc już od razu ten cały iloczyn też będzie parzysty, tak? Czyli bez względu na to, czy k jest parzyste, czy k jest nieparzyste, no to to jest podzielne przez dwa. Czyli z tego wynika, że k plus jeden razy k kwadrat minus dwa k plus dwa, no i jest podzielne przez dwa, czyli dwójka to dzieli. Czyli z tego wynika, że szesnastka dzieli nasze m, czyli to, co mieliśmy wykazać, co kończy dowód. Już teraz zapraszam Was do kolejnego filmu, bo tam będziemy sobie omawiać na przykład taką podzielność przez trzy, bo będziemy omawiać wszystkie zadania z matur dwa tysiące trzynaście dwa tysiące dwadzieścia dwa i tam właśnie to będziemy sobie omawiać tą podzielność przez trzy właśnie w taki sposób, jak tutaj chcieliśmy sprawdzić podzielność przez dwa, rozpatrując przypadki, tak? Przy podzielności przez dwa wystarczy rozpatrzyć sobie, co się dzieje, jeżeli właśnie jakaś tam liczba, którą mam, jest parzysta, a co się dzieje, jeśli jest nieparzysta. No jeśli w obu przypadkach nam wyjdzie, że ta liczba taka, którą mamy daną, jest podzielna właśnie przez, przez dwa, czy też no właśnie jest parzysta, no to od razu widzimy, że no w takim razie zawsze będzie, prawda? No bo mamy tylko dwa przypadki, parzysta albo nieparzysta, tak? No dobra, no to przejdźmy do ostatniego zadania z tego filmu. To jest zadanie ze zbioru maturalnego dla rozszerzenia, które zostało wypuszczone przez pewne O K E właśnie w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc bardzo na czasie.
Suma liczb całkowitych x i y jest podzielna przez trzy. To jest nasze założenie. Mamy wykazać, że suma sześcianów liczb x i y jest podzielna przez dziewięć. No to zapiszmy sobie właśnie założenie, zapiszmy sobie tezę, żeby to widzieć, czyli wiemy, że x plus y jest podzielne przez trzy. No i tam wszędzie pisałam, że na przykład x dzieli x plus y, prawda? No ale to mogłabym tak naprawdę zapisać sobie w taki sposób, że istnieje pewna liczba k, k, r, m, n, n, cokolwiek, należąca do całkowitych, taka, że x plus y równa się pewne trzy k, prawda? Dodatkowo tezę mamy taką, że suma sześcianów liczb x i y jest podzielna przez dziewięć. No to znowu mogłabym napisać, że dziewięć dzieli x do trzeciej plus y do trzeciej, prawda? Lub tak samo mogę napisać, że istnieje pewna liczba, niech tutaj będzie m, należąca do całkowitych, takich, że x do trzeciej dodać y do trzeciej równa się trzy razy m. Tak? To nie ma znaczenia, jak ja sobie to uargumentuję. Więc my sobie zostawmy na razie właśnie tą pierwszą wersję, żeby tutaj trzymać się tego, co wcześniej sobie zrobiliśmy, ale nie ma to znaczenia tak naprawdę, jak to zapiszemy. Ok, skoro mam wykazać, że x do trzeciej plus y do trzeciej jest podzielne przez dziewięć, no to od tego sobie wyjdę, tak? X do trzeciej plus y do trzeciej. Jak to mogę zapisać? No ze wzoru oczywiście skróconego mnożenia, który jest w tablicach, to jest x do trzeciej razy x kwadrat minus xy dodać y kwadrat, tak? No i tutaj już widzę, że to, korzystając z założeń, to jest trzy k, prawda? Razy, no i tutaj znowu mam x kwadrat dodać y kwadrat, no to przypomnijmy sobie takie rozumowanie troszkę z wzorów Vieta, że to mogłabym sobie zapisać jako x dodać y kwadrat i minus dwa x y, prawda? No i jeszcze to minus xy, które było tutaj, tak? To nam zostaje. No i co? Znowu tutaj mam te założenia, tak? Czyli tutaj sobie wpisuję trzy k do kwadratu minus trzy x y. No to w takim razie zauważam, że tu jest trzy k razy dziewięć k kwadrat minus trzy x y, czyli to będzie trzy k razy, no i stąd sobie wyłączam trójkę. Tu będzie trzy k kwadrat minus xy, czyli ostatecznie to jest dziewięć k razy trzy k kwadrat minus xy. No i zauważcie, że tutaj szkopuł też polega na tym, żeby zawsze pokazać, że ten nawias, który uzyskaliśmy po tej naszej liczbie, którą szukamy, jest na pewno liczbą całkowitą, tak? No to co? K należy do całkowitych, no mamy w założeniach. No i x i y też należą do całkowitych. No to z tego wynika, że trzy k kwadrat minus xy i to wszystko jeszcze razy k, no też należy do całkowitych, prawda? Czyli ta liczba jest podzielna przez, przez dziewięć, no co należało wykazać, tak? No i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Zapraszam Was już do kolejnych filmów oczywiście. Przed nami jeszcze jeden film właśnie z, z podzielności tego typu, w którym sobie omówimy właśnie zadania z matur. Oczywiście tutaj się jedno już pojawiło z matur z dwa tysiące jedenastego roku, ale jeszcze mamy kilka innych, które chciałabym omówić. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, lajkowaniu, jeśli coś jest niejasne lub może macie jakiś inny pomysł na pewne zadanie, no to oczywiście zapraszam Was do komentowania. A na dzisiaj to tyle. Cześć!